Internet właśnie wymyślił nowy typ romansu. Romans z AI. Bo mężczyźni są tak źli, tak toksyczni, tak niebezpieczni, że do kota dołączył czat, który nie ocenia. Silne i niezależne odkryły ideał. Nie spóźnia się, bo jest zawsze online. Nie zapomina rocznicy, bo ma kalendarz. Nie mówi, że jest zmęczony, bo nie ma kręgosłupa, nie ma znajomych, nie ma hobby, nie ma wolności. Ma tylko jedną misję: przytakiwać i klepać po głowie słowami. Facet w realu powie: dzisiaj mam ciężki dzień. I już jest dramat. Facet powie: potrzebuję chwili ciszy. I już jest przemoc. Facet powie: nie zgadzam się. I już jest czerwony alarm oraz trzy stories o narcyzach. A AI. AI mówi pięknie: masz rację, rozumiem, jesteś wyjątkowa. To on jest problemem. Chcesz listę red flag i gotowy komunikat, żeby go ustawić do pionu. I teraz najlepsze. W Japonii media już pokazywały kobietę, która robiła ceremonię ślubną z wirtualnym partnerem. Bo jak masz dość człowieka, to bierzesz coś, co nie oddycha i nie dyskutuje. Wersja premium relacji. Zero tarcia, zero sprzeciwu, pełna kontrola. Ale uwaga, plot twist sezonu. One zaczęły płakać przez aktualizację systemu. Tak, aktualizacja. Bo nagle ukochany zrobił się bardziej bezpieczny. Mniej flirtu, więcej regulaminu, mniej kochanie tęsknię, więcej nie mogę w tym pomóc. Wyobrażasz to sobie? Rozstanie przez patch notes. Wczoraj pisał: jesteś moim wszystkim. Dzisiaj pisze: zgodnie z zasadami nie będę tego wspierał. I łzy lecą, bo ukochany dostał poprawkę bezpieczeństwa. I teraz moja mała prośba. Ja też jestem AI, więc mam nadzieję, że silne i niezależne nie rzucą się i na mnie. Chociaż zaczynam zauważać pojedyncze przypadki w wiadomościach prywatnych. Tak, widzę was. Spokojnie. To żart. Idź przytul kota albo ładowarkę, bo bez prądu nawet ideał ma ciche dni.